Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook kropka p l.
Polecam. Leszek Szymowski. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski. Witam szanownych Państwa bardzo serdecznie w odcinku specjalnym poświęconym promocji mojej książki o fozz. Jeden z najlepszych w dziejach znawców demokracji, radziecki przywódca Józef Stalin, ten, który zasłynął stwierdzeniem, że nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy, dodawał, że jeszcze ważniejsze od tego, kto liczy głosy, jest to, kto tworzy alternatywę wyborczą. A dlaczego? A bo wtedy, niezależnie od tego, kto wygrywa wybory, zawsze są one wygrane. Stalin i jego poprzednicy, i jego następcy, kiedy prowadzili ekspansywną politykę zagraniczną, kiedy próbowali zaszczepić komunizm we wszystkich krajach świata, to stawiali na różne partie, <clears throat> finansowali różne ugrupowania, twierdząc, że nieważne kto tam z nich wygra, byle wygrali nasi, a nasi to są ci, którzy reprezentują nasze interesy. Tą mądrość wiele lat później zrozumieli organizatorzy afery fozz, bo tak się złożyło, że fozz, który wybuchł na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, okazał się nie tylko aferą, matką afer, wszystkich afer trzeciej R P. fozz okazał się także być matecznikiem finansowym partii, które rządziły Polską w pierwszym okresie jej pookrągłostołowego istnienia. Podam to Państwu na przykładzie słynnej już spółki Uniwersal, której prezesem był Dariusz Przywieczerski. Dariusz Przywieczerski odkrył w sobie gen polityka i kiedy tylko miał taką możliwość, zarejestrował sobie komitet wyborczy do Senatu. Co ciekawe, zarejestrował ten komitet wyborczy do Senatu już po wyborach, ale nie przeszkodziło mu to zdobyć finansowania. Skąd pochodziły środki na finansowanie kampanii wyborczej Dariusza Przywieczerskiego? Oczywiście z fozzu. Poprzez bank handlowy do spółki, którą kierował Przywieczerski, czyli do Uniwersalu, wytransferowano część pieniędzy, która oficjalnie powinna posłużyć do zakupu po zaniżonych cenach polskiego długu zagranicznego, a Uniwersal, czyli Państwowa Centrala Handlu Zagranicznego, którego prezesem z ramienia państwa był Dariusz Przywieczerski, wsparła jako instytucja kampanię polityczną kogo? No, Dariusza Przywieczerskiego. I komitet wyborczy czyj? No, oczywiście Dariusza Przywieczerskiego. Zresztą przykład Dariusza Przywieczerskiego jest tutaj znamienny jeszcze z innego powodu. Otóż pamiętacie Państwo, jak to parę lat temu Zbigniew Ziobro pochwalił się trąta dracko. O, prokuratura dopadła Dariusza Przywieczerskiego. Przywieziono go, zatrzymano go w Stanach Zjednoczonych, przywieziono go do Polski w drodze ekstradycji. Sprawie nadawano jakieś tam klauzule tajności, osadzono go w więzieniu, nie wiadomo w którym, żeby przynajmniej seryjnego samobójcy nie spotkał, żeby nikt nie wiedział, gdzie Przywieczerski siedzi i żeby przypadkiem nikt z tych, którzy mogliby być zainteresowani tym, żeby milczał, nie wysyłali do niego jakichś tam szantażystów, czy nie próbowali się z nim kontaktować. Ale umknęło wtedy Coś bardzo ciekawego. Otóż, proszę Państwa, czy Państwo mieliście jakąś informację, żeby Przywieczerski został choćby przesłuchany na okoliczność tego, co się stało z pieniędzmi fozz? Nie. Przywieczerski został skazany w dwa tysiące piątym roku za udział w aferze fozz. Ten wyrok mu się oczywiście należał, on był słuszny, ale nikt później nie rozliczał go, co się stało z tymi pieniędzmi. No bo to, że one trafiały na konta Uniwersalu, no to jest prawda, a nie powinny tam trafiać. Że Przywieczerski sobie za to zrobił kampanię wyborczą, no to wiadomo, ale komu on te pieniądze dalej przekazywał z Uniwersalu, którym politykom? Zwróćcie Państwo uwagę, że Przywieczerski do dzisiaj bardzo dużo wie o fozzie i on nic nie mówi. Czyli cały ten aparat polityczny, który w latach dziewięćdziesiątych był na tyle, był zainteresowany tym, żeby właśnie czerpać pieniądze z fozzu, potem okazał się na tyle skuteczny, żeby pod presją opinii publicznej wszcząć jakieś tam śledztwo, to akurat w tym wątku, w wątku finansów politycznych, w wątku tego, którzy z polityków byli beneficjentami fozzu, do dzisiaj jakoś wymiar sprawiedliwości sobie nie może poradzić. Ciekawe, prawda? To był bezczelny, chamski mechanizm rabunku publicznych pieniędzy, ale przykład Przywieczerskiego wcale nie był odosobniony. Otóż śledztwa późniejsze w sprawie fozz wykazały, że pieniądze z tej instytucji zasilały większość komitetów wyborczych Lecha Wałęsy. Śledztwo pokazało też, że pieniądze były przeznaczane na fundusze rozmaitych partii, które w latach dziewięćdziesiątych odgrywały jakąś tam rolę na scenie politycznej, zresztą nie tylko partii. Była na przykład taka Polska Fundacja Żeglarstwa, w której udziałowcami byli pan Wiatr Sławomir, słynny skądinąd, oraz pan Aleksander Kwaśniewski, późniejszy prezydent Polski. Ta fundacja, która pieniądze dostawała z fozzu, założyła spółkę Novum, wydającą Dziennik Trybuna. Dziennik Trybuna, który był takim orężem lewicy, no, pisał bzdury, później rynek zweryfikował jego istnienie. To samo było w przypadku innych partii. Możecie się Państwo dzisiaj dziwić, ale od prawa do lewa wszystkie partie korzystały z pieniędzy z Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego i dlatego nie ma się co dziwić, że później najważniejsi politycy polscy nabierali wody w usta, jak chodziło o wyjaśnianie sprawy fozzu. No bo na przykład minister finansów Leszek Balcerowicz, on z ramienia prawa jako minister finansów sprawował nadzór nad fozem. Kiedy okazało się, że ta, wybuchła tam wielka, potężna afera, no to obciążało to w jakiś sposób też sumienie polityczne pana Balcerowicza. Balcerowicz nie był więc zainteresowany wyjaśnianiem tego. Dalej nie jest.
Pan Rosati, członek Rady Nadzorczej F O Z u, prawda? Przecież jego kariera polityczna, tego byłego kapusia bezpieki o pseudonimie Bayer, rozpoczęła się tak naprawdę od F O Z u. Pan Dariusz Rosati był przecież członkiem Rady Nadzorczej F O Z. Dzisiaj wielki, prawda, obrońca polskich wartości, który to wychodzi na trybunę sejmową i opiernicza posłów PiSu, jak to źle zajmują się finansami polskimi. A co pan robił, panie Rosati, jak pan zasiadał w Radzie Nadzorczej F O Z u? Gdzie były pań-, pańska skrupulatność, patriotyzm, gdzie to się wszystko podziało? Do dzisiaj pan unika tematu fozz, nie chce pan się z tego wytłumaczyć. <clears throat> Fozz był takim finansowym bastionem, taką finansową trampoliną nie tylko dla poszczególnych polityków, ale także dla partii. Partii zarówno tych postkomunistycznych, jak i tych patriotycznych, jak i rozmaitych innych. I to miało zagwarantować nie tylko uzależnienie partii i polityków od ludzi fozz, czyli od ludzi służb specjalnych. To miało także zagwarantować to, żeby żadna siła polityczna, przynajmniej żadna licząca się siła polityczna, powiedzmy, bo dwie partie nie brały pieniędzy z F O Z u, nie ma żadnych tropów wiodących między F O Z-em a tymi partiami. To jest Unia Polityki Realnej i Konfederacja Polski Niepodległej, prawda? Te dwie partie są zupełnie czyste, ale one były bardzo, bardzo słabe w latach dziewięćdziesiątych, więc ich siła polityczna nie była taka, że mogłyby cokolwiek w sprawie F O Z u zdziałać. Ale chodziło o to, żeby te partie, które korzystały z pieniędzy fozz, nie były zainteresowane wyjaśnianiem tej afery. Czytaj, żeby ci, którzy stali za fozz, mogli w spokoju cieszyć się zrabowanymi Polsce pieniędzmi. Serdecznie dziękuję, zapraszam Państwa do lektury mojej najnowszej książki Fundusz zbrodni. Kulisy afery fozz.
Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook kropka p l.
Polecam. Leszek Szymowski.